Dekret Naczelnej Admiralicji Ziemi w życie 25 lipca 2025. Każda lokalizacja bazy wojskowej Naczelnej Admiralicji Ziemi ogłoszona publicznie staje się miejscem wypełniania wszystkich postanowień, nakazów i wyroków Trybunału Ziemi OPPT 1776 w trybie natychmiastowym względem zdrajców stanu i życia na ojcowiźnie. Wszystkie istoty żywe, cywile, mają zakaz zbliżania się do powyższych baz wojskowych Naczelnej Admiralicji bez prośby i potrzeby skierowanej bezpośrednio do Naczelnej Admiralicji Ziemi. Kontakt e-mail Trybunał Ziemian OPPT 1776@gmail.com. Z wdzięcznością i w pokorze serca Naczelny Admirał Ziemi Piotr Jan Paweł. Z wdzięcznością, kochani, także kto potrzebuje kontakt, kto nie potrzebuje, go tu po prostu nie ma. Więc z wdzięcznością tu wypełniane są w bazach, we wszystkich bazach no, postanowienia, dekrety i nakazy już względem zdrajców życia, zdrajców stanu na ojcowiźnie, więc z wdzięcznością jak zawsze jam jest.